Dzień dobry, zapraszam do Nieba na dłoni. Lubimy patrzeć w rozgwieżdżone, piękne niebo. I czasem, kiedy tak wpatrujemy się w to nocne niebo, to widzimy, że coś z niego spada. Potocznie obiekt ten nazywamy spadającą gwiazdą. Prawidłowa nazwa to meteor. Dziś o różnicy pomiędzy meteoroidem, meteorem, bolidem i meteorytem. Meteoroid to odłamek skalny poruszający się w przestrzeni międzyplanetarnej. Powstaje najczęściej na skutek rozpadu planetoid lub komet. Kiedy meteoroid wchodzi w atmosferę, na skutek tarcia o nią rozgrzewa się i zaczyna świecić. Właśnie od tego momentu mamy do czynienia z meteorem, potocznie nazywanym właśnie spadającą gwiazdą. No, wiemy, że gwiazdy nie spadają, ale my tutaj na Ziemi mamy w zwyczaju właśnie w takich momentach pomyśleć jakieś życzenie. I warto, bo może się spełni. Charakterystyczną cechą meteoru jest długi, czasem nawet na kilkadziesiąt kilometrów ślad, który po sobie zostawia. To zjonizowane gazy. Skoro mówimy o meteorach, są wśród nich takie, które nazywamy bolidami. Bolidy to nic innego jak po prostu bardzo, bardzo jasne meteory, jaśniejsze od planety Wenus. Przelot takiego superjasnego bolidu o średnicy siedemnastu metrów i masie dziesięciu tysięcy ton zaobserwowano nad południowym Uralem piętnastego lutego dwa tysiące trzynastego roku. Po wejściu w atmosferę ziemską rozpadł się na wysokości około trzydziestu kilometrów nad powierzchnią Ziemi, nad obwodem czelabińskim. Powstała w wyniku przelotu i eksplozji silna fala uderzeniowa spowodowała znaczne straty, uszkodzenia siedmiu i pół tysiąca budynków, a także obrażenia u ponad półtora tysiąca osób. W Polsce funkcjonuje pracownia komet i meteorów. To taka ogólnopolska sieć, która zajmuje się monitorowaniem nieba. Można przystąpić do współpracy z tą pracownią. Jak to zrobić? Po prostu lokalnie u siebie zainstalować sieć bolidową, czyli po prostu kamerę, która swoje oko skieruje w stronę nieba. Nie wszystkim meteoroidom udaje się przetrwać spotkanie z naszą ziemską atmosferą, ale jeśli już po fazie meteoru dotrą na Ziemię, to stają się meteorytami, które warto wziąć w dłoń, przyjrzeć im się bacznie, bo może okazać się, że właśnie trzymamy na dłoni przybysza z odległego kosmosu. A co wówczas? No wówczas śmiało możemy powiedzieć, że mamy niebo na dłoni, do którego zresztą serdecznie zapraszam.